Alola, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Sun. No i tak, ostatnio grę w jakimś tutaj nietypowym domu, właśnie w mieście Po Town. No i tak, zerknę tylko na moje Pokemony, jak to się one mają. Widzę, że Salazzle ma się nie gorzej, troszkę słabo z Oricorio, ale jakoś sobie myślę damy radę. Także tak. Tu oczywiście jest pełno trenerów z Teamu Skull i będziemy musieli tu pochodzić tu i ówdzie, aby zgarnąć wszystko, co tutaj zgarnąć trzeba. A, widać jakiś nie do końca, nie wiem, niekompletny członek. <laughs> Dobra, troszeczkę dziwnie to brzmi. W każdym razie to jest tak jedyne miejsce dla mnie na całym świecie. Okej. Dobra, więc walczmy z kolejnym gościem z Teamu Skull. No i tak, ten z kolei ma, ile to on ma poksów? 3 aż, wow. Dobra, ale przynajmniej tutaj nie pada deszcz, tak więc moje ataki, mam na myśli Flame Bursta, będą działały już normalnie. Także leć Salazzle i walczmy. Dobra, także widać, że ten jeszcze nie jest takim do końca pełnoprawnym może, o właśnie, członkiem Teamu Skull, albo mnie to określił. Dobra, mniejsza z tym, rozwalamy, Zubat pada. Kolejnym poksem trenera, wow, i mamy level od razu. Zaraz zobaczymy, co jest kolejnym boksem. Jeżeli coś nie dla nas, to zmienimy Gastly. W sumie V do spec ataku nie pogardzę. Także do akcji wchodzi Gastly, no to znowu nasz jeden Flame Burst, oczywiście załatwię sprawę. Wow, Sucker Punch, troszkę dostaniemy, ale tylko troszeczkę. Także pada jeszcze Gastly. No i kolejnym, w zasadzie już ostatnim Pokemonem tego trenera jest, co to ma być? Salandit. Salandit kontra Salandit, nie, to może niekoniecznie. Wyślemy do walki Primarine. Salandit też daje EV chyba do ataku, ile dobrze pamiętam, znaczy ataku specjalnego. Tak więc Primarinowi się na pewno przydadzą. Tak więc Salandit, w sumie mój Aqua Jet powinien być wystarczający nawet, żeby to rozwalić. Tak przynajmniej myślę. Także szybki Aqua Jet i po sprawie. Okej. <laughs> Dobra, Primarine sobie nieźle radzi. No i pokonaliśmy kolejnego członka Teamu Skull z pierwszego w dzisiejszym odcinku. No i tak jak mówiłem, ten tytuł mi pasuje, jeszcze niepełnoprawny członek teamu. No tak, czyli mówił jednak o sobie. Dobra, także tak, zerknijmy nasze poksy i do walki wyślemy Primarine. Natomiast sobie wezmę jako drugiego poksa, a może być i Charjabug, żeby tak nie ciągle tym jednym i tym samym się bić. Dobra, i tak, co my tu mamy? Tu mamy jakiś, no po prostu totalny rozgarbież. <laughs> Jakiś tajfun tu przeszedł. A dokładniej tajfun Teamu Skull. Tak, wszystko porozwalane, wszystko poniszczone. Też mamy właśnie drzwi, które mogą nas doprowadzić do różnych pokoi, w których oczywiście też się kryją członkowie bądź członkini Teamu Skull.
Słyszałem, że ten pan Guzma nigdy nie zdobył swojego pierścienia Z. Znaczy w taki normalny sposób, a mimo wszystko jest on po prostu strasznie silny. Czyżby nam się udało go pokonać? A, wybacz, jako obcy nie możesz w pełni używać ruchów Pokemonów. Dobra, więc walczmy w każdym razie. Dobra, także tak, kolejna członkini, tym razem Teamu Skull, chce z nami walczyć. No i tak, ma jednego Poxa i tym jednym, jedynym jej Pokemonem jest Haunter. Dobra, także leć Primarine i walczmy. Dobra, także tak, z naszej strony leci Scald oczywiście. Najmocniejsze uderzenie. To i Hauntera to rozwala. Wow. Ma naprawdę niezłą siłę. No cóż, widać to zbyt wiele na mnie. Dobra. W każdym razie powinniśmy kolejną członkinię Teamu Skull, więc możemy ruszać dalej. Ty jesteś trenerem? Nie. Zbieraliśmy każdy odłamek Baginium Z z Aloli dla pana Guzmy. Także pan Guzma będzie najsilniejszym trenerem robaków. Okej, więc tak, będziemy właśnie mogli tu zdobyć od Guzmy kolejny właśnie kamień, znaczy kamień, kryształ Z, jakim jest właśnie Baginium Z. No i tak, tu mamy dosyć typowe kartki, w której mamy opisane właśnie swego rodzaju hasła. Sekretnym hasłem Teamu Skull dzisiaj jest Tapu Kakao. Trzeba zapamiętać... Aha, i tak, prawdziwy członek Teamu Skull zawsze musi pamiętać o tym, że właściwą odpowiedzią jest nie. Okej, to jest bardzo ważne wskazówka właśnie. Tapu Kakao. Jeszcze tam był chyba Golisopod plus coś jeszcze z tych haseł. Zaraz zobaczymy. Wszystkie są właśnie do zdobycia tutaj. Dobra, także chodźmy teraz w tę stronę. Tutaj z kolei możemy wyjść na baseny, gdzie mamy kolejny jakiś przedmiot, jakim jest Ice Stone. Czyli właśnie kamień ewolucji nowy kamień ewolucji, który się właśnie pojawił w tejże generacji. W sumie on działa tylko na dwóch Pokemonach. Co jest nie tak z tym gościem? Ciągle się na mnie gapi. Nie widzi, że jaki jest, albo czy on dostrzega to, jaki jestem <laughs> gorący, czy co? Dobra, to może lepiej stąd chodźmy. Jak tu gorący facet się czai. Dobra, i co mamy tutaj? Tutaj z kolei mamy przedmiot, jakim jest Max Revive. Okej. I śpiącego członka Teamu Skull, z którym nawet nie możemy chyba wejść w interakcję.
Dobra, także i tak, kolejna trenerka. Powstrzymam cię tutaj, aby Guzma nie musiał się tobą zajmować. A, widać, raczej ci się to nie uda. Tak więc walczmy. Walczmy z kolejną członkinią Teamu Skull. No i tak, cóż to ciekawego myślę do walki. Tak, Marini! W sumie to nie jest do końca dla nas dobry przeciwnik, z tego względu, że Marini jest Pokemonem trującym i wodnym zarazem. Czyli oba typy nie do końca nam odpowiadające. I tak, chyba jednak zmienię Pokemona. I do walki z Marini najlepiej chyba będzie jak wyślę Mazdela. Ponieważ to jest Pokemon, który jako tak powinien sobie z tym czymś poradzić. Dobra, i tak, Marini używa Venom Shock. O, czyli będzie atak nieefektywny. Na Primary z kolei byłby on super efektywny. Dobra, stamina podkręca mi defa, w sumie nie wiadomo po co. No to z naszej strony leci Baldas, powinien być wystarczający. Wow, jeszcze Toxic! O, żeż ty. No niestety ona nas truje. Dobra, i Baldas. No i rozwalamy Marini. A, dobra, czyli tak, trenerka pokonana. To straszne, to... <laughs> I znów nasza willa zostanie rozwalona. No tak, dobra, chodźmy dalej. I tak, co my tu mamy? Tu mam właśnie kolejny kod i kodem jest Beat Up. A Beat Up to jest taki pewien atak, który w sumie mieliśmy okazję go chyba zobaczyć kiedyś tam. Dobra, i teraz tak. Zaraz, czy ja szedłem tymi drzwiami? Tak, byłem tutaj, ale... Aha, dobra, już wygląda na to, że byłem wszędzie. Czyli mamy dwa hasła, Beat Up plus jeszcze Tapu Kakao. Tak więc gdzieś jeszcze powinno się kryć hasło trzecie. O, i tu mamy Tema z ruchem Sludge Bomb! Wow! Wow, Sludge Bomb jest przepotężnym, trującym atakiem, którego nauczymy właśnie naszą Salandit, bo może go właśnie poznać. Masz siłę 90, celność 100, 10 PP tylko. No i tak w sumie o 5 tylko mniej niżeli Venom Shock, no ale za to jest mega silny. Co prawda Venom Shock może być nawet silniejszy, gdyby przeciwnik był otruty, no ale no, zazwyczaj nie jest. Tak więc Sludge Bomby nauczymy właśnie Salazzle. Okej, atak nam się jak najbardziej przyda. Dobra, ułóżmy je może według numerów. No i dobra, to na razie tyle, jeśli chodzi o ataki. Tak więc jest okej. Dobra, i to był w sumie jako ciekawostkę mogę dać, że chyba pokój Plumiri, ponieważ był ładnie zadbany, lalki i tak dalej. No niewykluczone, że właśnie tak. Albo jakiś pokój dziecięcy niegdyś. O, B, G. No proszę, nie mów, że...
No nie mów, że nosisz jakby taką samą czachową no powiedzmy koszulkę jak moja. Ach, bez wątpienia właśnie <laughs> jakby śmierdzi. To śmierdzi, ma ten sam wygląd. To wcale nie śmierdzi, to prawdziwy, wspaniały zapach. W każdym razie myślę, że najlepiej będzie, jak napiszemy na nich swoje imiona, żeby się nie pomylić. Hello, nasze imiona, po prostu wszyscy jesteśmy członkami i więc jak nie to chcesz zrobić? Dobra, także one sobie tutaj konwersują, no i nagle nas zobaczyły. O, jakiś chłopiec, nie wierzę, że podsłuchiwałeś nas, w każdym razie dajmy mu lekcję. Dobra, tak więc walczmy z członkiniami Teamu Skull. Teraz dwie laski na jednego faceta, no to też tak średnio. A nie, dobra, walczymy 1 na 1, <laughs> okej. Dobra, także wysyłam do walki Rattatę. Jeden Pokémon na mojego jednego Primarine. No i tak, czym ja tutaj mam to rozwalić? No w sumie Disarming Voice powinien być wystarczająco mocny. Okej. Tak więc rozwalamy jednym strzałem Rattatę. No i tak. Zobaczmy, jak sobie z tym poradzić. Dobra, także tak. Ach, co za wstyd. Naprawdę jestem tylko członkiem w Team Skull takim niższym. Sługusem może. Wow, to naprawdę nie było super. Także pomszczę ciebie. Także zobaczysz, dlaczego nosimy te podkoszulki albo te koszulki. Dobra, także walczmy z kolejną członkinią Teamu Skull. Okej. No i tak, ta z kolei ma... Cóż to ciekawego ona ma? Jednego też Poksa i tym jednym, jedynym Pokemonem jest Raticate. Także ta jest nieco mocniejsza. Dobra, także leć Primarine. I nie wiem, czy mój Disarming Voice wystarczy. W sumie nie wykluczone, że tak, mamy siłę zaraz 40 plus 20, 60 razy 2, 120. No to powinno całkiem nieźle przywalić. Więc mamy też duży specatak, ale jednak niewystarczający. I gracz w naszą stronę, to będzie nieefektywne. Okej, no to... Ale obniżyło mi defensa. Uuu. Dobra, jeszcze raz Disarming Voice. No tak, za jakiś czas dopiero, ale Primarine będzie próbował poznać atak baśniowy jakiś konkretniejszy, a mianowicie Moonblast, który jest naprawdę silny. W sumie nie wiem, czy już nie mam temat z Dazzling Gleam. I co ja teraz mam zrobić?
Odpuścić sobie. Dobra. Także jej koszulka jest zbyt obcisła na mnie, no i dlatego pewnie przegrałem. To twoja wina. <laughs> Tak, także niech tam sobie gadają dalej, a my chodźmy dalej. No i tak, tu mamy kolejny pokój, w którym znajdziemy chyba trzecią część hasła, które dopiero będzie dostępne, jak przejdziemy dalej. I pokonam tego gościa. Hej! Co tak się wkradasz do pokoju innych? To takie, to nie, bardzo niegrzeczne. Okej. Wtedy mówi o grzeczności, o kulturze. Team Skull? Serio? Dobra, więc jeden box. No i tym boxem jest Fomantis. W zasadzie Fomantis to nie jest wcale taki lekki przeciwnik dla Primariny, bo nie wykończę go jednym ciosem. To raczej dość wątpliwe, żeby mój Disarming Voice o sile zaledwie 60 starczył. Tak jest, więc dostaniemy jakimś atakiem trawiastym, jak właśnie Leaf Blade, który jakby nie było zabolał i to w sumie dosyć. Dobra, także jeszcze raz na dobitkę Disarming Voice. I rozwalamy Fomantis. A, czyli kolejny gościu z Teamu Skull pokonany. No, koniec końców twoje Pokémony mają niezłą kulturę walki, powiedzmy. No tak, dobra, także tu mamy jeszcze itemka, jakim jest właśnie Orange, czyli dodatkowo 10 V do defensa i plus do tego jeszcze hasło dzisiejszego miesiąca to właśnie Golisopod, czyli Tapu Kakao, Golisopod i jeszcze ruch Beat Up. No i kolejny gościu z Teamu Skull. Nieproszony gość! Czy może masz zaproszenie? No nie, w sumie, chyba. Dobra, więc walczmy z kolejnym członkiem Teamu Skull, który ma ile poksów? Fajnie, bo jakby miał tylko też jednego, ale ma dwa. Okej, dobra, także leci do walki Wimpod kontra Primarina. Okej, także walczmy. No i tak, czego ja to mógłbym użyć? Chyba w sumie... Zaraz, bo Scald ma siłę 80 plus stab też 120, czyli przez 2, czyli 60, czyli w sumie wychodzi na jedno i to samo. Dobra, to użyjmy w takim razie Scalda. Jest przy tym szansa, że poparzę go znaczy Wimpoda, albo po prostu go wykończę. To nieefektywnym ruchem. To jest siła. Dobra, i kolejnym Pokemonem jest Drowzee. Tu już w sumie nasz atak będzie działał normalnie i niewykluczone, że wykończy on właśnie Drowzeego, także jeszcze raz Scald. Fajnie było, jakby wykończył i bym dostał odpowiednio expa na kolejny level, ale nie wykończyło jednak. Tak więc Psych Up.
No dobra, no to musimy przywalić jeszcze raz. No Drowzee ma niezły spec def, całkiem sporo HP. No więc nie dziwota, że przetrwał. Dobra, także pokonujemy Drowzeego. No i 380. Ach, strasznie mało expa. <laughs> Myślę, że ten atak był swego rodzaju, albo takim jakby twojego rodzaju zaproszeniem. No i 2200 punktów expa. No ładnie. Dobra, także tak, czas na chyba, nie, jeszcze nie czas na zmiany, ale że mój team się tak ma dosyć średniawo, trzeba przyznać, ale dobra, chodźmy dalej, myślę, że to jeszcze nie jest koniec tutaj. Także tu mam pewnego gościa, który... Witaj gościu, jeśli chcesz przejść do mistrza Guzmy, to musisz znać 3 sekretne hasła. Okej, także powiedz mi, jaki ruch mistrz Guzma lubi najbardziej? Beat up. A powiedz mi, jakim jest hasło miesiąca? Jaki Pokémon jest najlepszy według pana Guzmy? Oczywiście Golisopod. No i teraz powiedz mi, co pije, jaki jest najlepszy ulubiony napój mistrza Guzmy? Oczywiście Tapu Kakao. Czy myślisz, że hasłem są Beat Up, Golisopod i Tapu Kakao? Jesteś pewien tego? Nie. <laughs> A wiesz, że ulubionym właśnie powiedzeniem pana Guzmy jest właśnie na końcu nie! Właśnie, musimy to powiedzieć nie, bo inaczej nie przejdziemy. W każdym razie tak, widać, że jesteś jednym z naszych. <laughs> Okej. Także jeżeli chcesz przejść na audiencję mistrza Guzmy, to musisz przejść przez dach. Tak, bo kartony zawracają, czy zagradzają nam drogę. Okej, czyli tak, tu jakby nawet coś się kryło. Albo punkt fotograficzny był, ale nie ma nic. Także musimy przejść się tędy i tu mamy jakąś dziewczynę, trenerkę. Też. <laughs> Będziemy walczyć na dachu. O, zobacz, jakie romantyczne miejsce do walki, huh? No rzeczywiście. Bardzo romantyczne. Także stoczmy walkę na dachu, jedyną w swoim rodzaju, z członkinią Teamu Skull. Dobra, także tak, wysłano do walki Golbata. Leć Primarine i bijmy się. Oczywiście tutaj raczej siądzie nasz Skald, którym może uda nam się poparzyć Golbat, chociaż nie wiem, czy to jest taki... Chociaż nie, pada deszcz, to kurczę, nasz Skald jest dodatkowo wzmocniony, czyli w zasadzie Golbat powinna paść. Tak jest! Tak więc w tym przypadku deszcz akurat się nam przydał. No właśnie przy Salazzle, no niekoniecznie, ale tutaj jest okej, deszcz nam przypasił. Dobra, tak więc... No cóż, widzę, że chyba nikt nie lubi Teamu Skull.
No, chyba tak. Dobra, także czas na kolejne drobne zmiany w mojej drużynie. Teraz do akcji wyślemy chyba właśnie Charjabug. A jako drugiego może wezmę Mudsdale'a na przykład. Chociaż i tak raczej podwójnych walk tutaj nie będzie. Dobra, i co my tu mamy? Tu mamy Escape Rope, który nie wiem, czy okaże się pomocny przy wyjściu stąd, ale może. No i tak, tu mamy znowu dwóch członków Teamu Skull, którzy nas chyba nie przepuszczą, albo przepuszczą. Myślisz, że to był dobry pomysł, aby tu przychodzić? A może lepiej było nie przechodzić? Myślisz, że znajdziesz odpowiedzi w środku? Ta, może i tak. Dobra, to zakręcić przypadkiem coś się nie kryje, ale jak tak w obiektach raczej ukrytych przedmiotów chyba nie ma. Aha, myślę, że to dobry pomysł, żeby tu wejść? Gościu, nie wiesz, co przerażającego tam się czeka? Zapewne sam Guzma. Tak więc... A tak, skrzynia Baginium Z. Tak, znienawidzony przez wszystkich szef, który gardzi wszystkimi wszystkim. A tak jest, wielki zły Guzma stoi przed tobą. Naprawdę nie rozumiem... Naprawdę nie rozumiem cię, młody. Przecież... Albo... Czy przychodzisz tutaj w pokoju? Nie każdy przychodzi tutaj tak od tak, żeby mnie pokonać. Ale ja tutaj jestem po Pokemona, a nie po ciebie. A, Yungoos! Ha, widać, jak miło z twojej strony chcesz pomóc smutnej małej dziewczynce. Także jest Yungoos. Po co oni go wzięli w ogóle? No i przyszedłeś tutaj tylko po to, ha? Także nie możesz po prostu zajmować się swoimi Pokemonami i trzymać się z daleka od spraw innych. No cóż, widać, że ty jesteś tym dzieciakiem, który ciągle będzie nam mieszał. Skoro... A wiesz, co ja zrobię, kiedy, nie wiem, jakby... Z tymi, co nam mieszają? <laughs> Haha, najpierw nieźle ci przyłożę. Mam na myśli, rozgnietę cię na części. Tak, a później zobaczymy, czy ktoś będzie mógł cię pozbierać. Albo czy będziesz w stanie się pozbierać. Okej, tak więc walczmy z Guzmą po raz drugi. Tak więc leci Golisopod! Właśnie dlatego wysłałem do walki Charjabug. Zresztą to jest całkiem niezła kontra na Golisopoda.
Dobra, to na początek użyjmy może Charge. Golisopod oczywiście na początek użyje, a nie użył First Impression. Oj, to dziwne. Jesteśmy szybsi, wow. Dobra, tak więc zwiększamy sobie siłę kolejnego ataku elektrycznego. Ten użył Swords Dance. O żeszty. Ale Golisopod ma umiejętność Emergency Exit, czyli wywoła to zmianę po tym, jak zredukuje mu HP poniżej połowy. Tak więc wzmocniony Charge Spark, jak nie wykończy, to mocno osłabi i sparaliżował jeszcze, wow. No i teraz Emergency Exit zniweluje totalnie Swords Dance'a i wywoła zmianę na Ariadosa. Tak więc jest spoko. Także teraz z naszej strony leci nasz Acrobatics. Ariados powinien być szybszy już Fell Stingera. To jest w sumie dosyć słaby atak robaczy, chyba o sile 40 albo 60. W każdym razie, jeżeli on wykończy Pokemona, wtedy o 2 stopnie temu Pokemonowi, który go użył, podwyższy statystykę. O kurde, pomyliłem się, nie ten ruch, aj, statystykę ataku. O, żeby tylko ten Fell Stinger nie wszedł jeszcze raz. Dobra, X-Tears to będzie podwójnie nieefektywne, ale misclick. Dobra, to Spark teraz. I jeszcze raz Fell Stinger. Co prawda, Golisopod może mnie wykończyć ruchem First Impression, tak więc może się to różnie skończyć. Chyba żeby się podleczył jakimś lekiem. Dobra, kolejny Pokémon jest właśnie Golisopod, zostajmy na razie. No i teraz chwila prawdy. Czy wsiądzie First Impression, czy nie? Raczej tak. Tak, nie. <laughs> Raczej nie, no wpadł First Impression. Kurczę, teraz wali mi Charjabug. No ale Charjabug naprawdę nieźle sobie tutaj poradziła. Dobra, także teraz do walki mogę wysłać nawet Mudsdale'a. Tak jest, Mudsdale powinien sobie poradzić mimo zatrucia. W końcu i tak będziemy szybsi aniżeli Golisopod, tak więc Rock Tomb. No, paraliż robi swoje. Tak więc z kamienia i rozwalamy Golisopoda. No i troszeczkę punktów expa, no i przyznaję, zostałem pokonany. Tak więc udało mi się wygrać po raz kolejny z Guzmą. Guzma, no co jest z tobą? Ty, oddaj temu Pokemona temu dzieciakowi, natychmiast. Tak więc, tak, uratowaliśmy Yungoosa. <laughs> Okej. I ten uciekł sobie. Cze. I tak. Wszyscy z Teamu Skull zwiewają. Pokonam się pewnego dnia, nieważne. <laughs> I niezależnie od tego, czy potrzeba do tego czyjejś pomocy, czy nie.
Tak więc pokonaliśmy Guzmę, odzyskaliśmy Yungoosa i kiedy podejdziemy tutaj, tu też mamy Baginium Z, czyli właśnie kryształ Z, który jakby jest ceniony przez Guzmę. No i na dobrą sprawę to wszystko, co mieliśmy do załatwienia właśnie w tymże miejscu. Nie jestem pewien, czy ja stąd mogę lecieć, ale chyba niekoniecznie. No dobra, więc przejdźmy się na piechotkę, w sumie nie jest to jakoś super daleko do wyjścia. Tak więc udało nam się pokonać Guzmę. Dobra, tak więc o! I czeka tutaj przed nami tajemniczy nieznajomy. Kim on jest? Muszę ci podziękować. Także jest i Yungoos. Musiało to być przerażające, ale cieszę się, że no w końcu ci się udało. Huh? A co to za pośpiech? Podejmujesz próby, czyż nie? Wygląda na to, że będziesz... Że nie będę walczył tutaj z nikim z Teamu Skull. Także wyleczę twoje Pokémon i po prostu zaczniemy. Także rozejrzyj się. Wygląda na to, że jakby jest jakby nieco mniej tych gości z Teamu Skull jest tutaj niż zazwyczaj. Myślę, że to dlatego, że ich szef uciekał pokonany. <laughs> Więc zwijali razem z nim. O, wujku Nanu! A więc tak, ma ten gościu na imię. No i kolejna hałaśliwa osóbka. <laughs> Wybacz. Musiałeś być bardzo przestraszony. W każdym razie dziękuję ci, Hawkins. Naprawdę, jesteś naprawdę kimś. Wow. Wujku, jesteś wielkim, jakby nie wiem, oficerem policji, czyż nie? Także mam nadzieję, że będziesz miał na wszystko oko tutaj. Ale czy uda ci się jakoś powstrzymać ten rozszerzający się Team Skull? No cóż, płacą nam dość słabo, więc nikt raczej jakoś szczególnie nie dba o Team Skull. <laughs> Nie chcę ryzykować. Ach, a więc to tak. No ale cóż, czy to nie jest przede wszystkim dla Pokemonów, czyż nie? Mógłbyś też polegać trochę na Aether Foundation, która właśnie zajmuje się Pokemonami, które są zarządzane przez Team Skull, ale jakoś chyba cię oni szczególnie interesują. No dobra, chodź Yungoos, wracamy do Aether House. Tak więc poszli.
Wrócę jeszcze kiedyś zobaczyć, wujku. <laughs> Nikt się o to nie prosi. <laughs> Okej. To już za rodzinne uprzejmości. W takim razie przyjdź do nas, do Aether House, kiedy już skończysz pracę. Alola. <laughs> Okej. Tak, Pokemony są w Pokebolach, a Team Skull są więzione w Pokebolach, a Team Skull więziony w tym małym miasteczku. Zastanawiam się, czy cieszy ich to. Trudno powiedzieć. W każdym razie tak, to wszystko, co mieliśmy do załatwienia właśnie w Po Town i wszystko też w dzisiejszym odcinku. Tak więc na tym sobie dzisiaj zakończymy i do usłyszenia w kolejnym odcinku serii, w którym to ruszymy, myślę, dalej. Tak więc do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!